Cześć, chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak usunąć z przeglądarki Firefox toolbary typu ASK, Delta Search, AVG, Babylon i inne malware. Najprostszym sposobem jest wejście do panelu sterowania, zakładki programy, programy i funkcje i poszukania ich tam, czy można ich w normalny sposób zdeinstalować. Nawet jeśli je znajdziemy tam i zdeinstalujemy, pozostawiają zawsze jakiś ślad po sobie albo zamieniają nam na przykład wyszukiwarkę Google na swoje wyszukiwarki. Następnym sposobem jest wejście do zakładki Firefox w przeglądarce, potem do pomocy, informacji dla pomocy technicznej i tutaj po prawej stronie mamy przycisk Zresetuj Firefox. I wyskakuje nam informacja, że program postara się zachować nam historię, dane formularzy i hasła. Po przyciśnięciu tego przycisku przeglądarka nam się deinstaluje, instaluje ponownie, powracając do macierzystego wyglądu. Dziękuję.